Nie jest ciebie tak żal, dziecko. Buenuś, ty nawet już schudłeś, żeby tylko ktoś cię wziął, a tu nikt nie chce. Śliczny, malutki piesek, bardzo wesolutki, bardzo ciężko znoszący trudy bezdomności. Ma bardzo określone wymagania, to jest dom z ogrodem. Może zamieszkać z drugim psem, on się boi psów. I to są trudne dla niego spotkania, ale on się wycofuje i z czasem psy, które zna, jest w stanie i zaakceptować, i z nimi dobrze funkcjonować. I w ogóle byłoby fajnie, jakby miał kogoś, kto go trochę rozumie. Tak? O tobie mówię. Tak mi ciebie żal. Strasznie mi ciebie żal, bo zima przed tobą i to jest już druga zima. Także jeżeli ktoś ma takie warunki brzegowe i chce podarować dom bardzo potrzebującemu psu, takiemu, który już długo czeka, to bardzo, bardzo Was proszę, zwróćcie uwagę na Bueno. To jest kochany pies, naprawdę to jest kochany pies, ale trzeba mu poświęcić chwilę uwagi. No nie każdy również z nas jest idealny.